Wolontariat to całkiem spoko sprawa. Jest tylko jeden malutki problem.
Ogólnie to chodzi o to, że niektóre są dość kiepsko przemyślane.
Dobrzy ludzie chcą pomagać, ale nie wiedzą jak.
Poprawić dwójkę jest łatwo. Coś skróciłam chyba. Wiesz, co chodzi? To byłoby fajne.
Pomóc w poprawie matmy jest łatwo.
Napisać rozprawkę. Świetnie.
Ale co dalej? Będziesz dziecko prowadził całe życie za rękę?
Akademia szuka przyczyn niepowodzeń i to je stara się rozwiązać.
My pomagamy mądrze.
Odkryć mocne strony.
Pomóc też uwierzyć w siebie.
Pokazać, że można.
Być przyjacielem.
Zainspirować.
To jest nasz cel, to działa!
Spotykam się z moim podopiecznym raz w tygodniu, tak jak inni tutorzy.
Wszyscy wolontariusze Akademii przez dziesięć lat spędzili ze swoimi podopiecznymi ponad trzysta czternaście tysięcy godzin.
To prawie jest trzydzieści sześć lat. O matko, <laughs> na szczęście ja tyle nie mam jeszcze.
To trzy razy tyle, ile ma mój podopieczny.
trzydzieści sześć lat temu Polak został wybrany papieżem.
Lech Poznań odegrał swój pierwszy mecz w europejskich pucharach.
Boniek i Lato strzelali bramki dla polskiej reprezentacji.
A ty? Ty robiłeś w pieluchy. <laughs>
Dzięki nam ponad siedemdziesiąt cztery procent dzieci poprawiło swoje wyniki w szkole.
sześćdziesiąt trzy odkryło swoje mocne strony.
A sześćdziesiąt pięć procent znalazło motywację do nauki.
Melduję, że misja wykonana.
Te dzieci w przyszłości będą umiały wygrywać.
My dajemy z siebie sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I teraz Ty musisz dać ten jeden procent.
Za ten jeden procent nauczymy kogoś wygrywać.
To zaledwie kilka minut.
Podczas wypełniania P I T u wpisujesz nasze dane i oto stajesz się kolejnym członkiem wielkiej rodziny, rodziny Akademii Przyszłości.
Dzieci będą Ci wdzięczne.
Ja będę Ci wdzięczna.
Zrób dobry uczynek, a my pomnożymy go, dając mnóstwo dobrych uczynków.
Nie daj się prosić. Przekaż to.